Zaczynamy dzień od kalendarza. O Jezu, mam tak od 7 rano. Po 7? Męczy mnie, czy otwieram kalendarz.
Ten.
Ojej, chciał otworzyć przed przedszkolem. Tak, ten. Tu masz. Wbijaj. Pomóc ci?
Tu.
Ale cicho, bo Laurka śpi. Co my to mamy? Co to jest? Co to?
Co to?
Widzisz? Wiesz, co to jest?
Co?
Taka skocznia dla aut. Wiesz, o co chodzi?
No.
Że stawiasz i one mogą wyskakiwać. Takie coś. Ja też myślał, że będzie coś innego, nie? Że na przykład będą renifery. No nie? Ale też będą renifery, nie martw się. Dzisiaj mamy skocznię dla samochodu. Tu pewnie coś będzie można włożyć, wiesz?
No.
Też coś będzie. No, otwórz trójkę, ze względu na to, że wczoraj zjadłeś to jajo i nie otworzyliśmy. Super, a mama sobie weźmie z czwóreczki, bo mama ma dzisiaj imieniny.
Kadło.
Co tam mamy?
Mamo,
Niżej. Podkowa, a nie kowadło. Wiesiu. A mama ma
pokaż.
choineczkę. Super. Luluś wstał. Przebieramy się.
Cześć, kochani, jestem mama. Zakochana. Ej, jestem sławny. Olbrzym. Ej, mamo, jestem większa. O, teraz ja jestem większa. Nie wrócę. Sprzątaj ciuch.
Choinka.
No.
Ale widzisz, ona wygląda tak, a nie tak.
No, ale ładna jest.
Ona taka sama.
No, chodź, świeć się w nocy, wiesz o tym?
No wiem.
Otwieraj drzwi.
Ja.
A obiadek dziś. Na śniadanko wek z masłem, szynka, ser żółty, zupa jarzynowa z kaszą i śmietaną, a na podwieczorek mleko bananowe i wafle ryżowe. Wyszłyśmy sobie na spacerek. Widzicie, Luśka ma na nogach te buty z Adidasa. No i spoko, nie, Lusia? Spoko? Fajne buty? Wygodne, co? Lekkie. No mokre, bo przeszłaś po trawie. No mama ma takie. Takie mamy buty. O, dzięki. No i widzicie, niewiele trzeba pieniążków i kombinezon jest. Czapa jest, z Pepco też. I co tam? A za rok i tak trzeba kupić nowe. Więc lepiej kupić coś innego dzieciom, na przykład jakąś zabawkę czy coś, niż wydawać miliony monet na takie rzeczy. Ale bardzo fajny ten kombinezonik. Tu w części do połowy pleców. Tak do łopat, nawet nie, do łopatek ma takie futerko jak tu, cieplutkie i w tych rękawiczkach też jest takie futerko. Bo widzicie, ona też ma swoje rękawiczki takie na rączki, tylko że no nic z nimi nie złapie, więc wsadziłam jej takie różowe. Idziemy. Chciałam jej kupić szarą tą czapę, ale stwierdziłam, że do tej zielonej kurtki, którą ma i ten, to ta będzie lepsza, nawet do tej limonkowej ona pasuje. Tak więc, no. A ciepłą ma czapeczkę.
Laurka wozi kotka. Chodząca reklama Pepco, proszę Państwa. Proszę Państwa, i kotek jaki brudny od czegoś był w aucie. Po bagażniku się tarzał, trzeba go wyprać. Lulo, nie dość, że wiatr. Muszę sobie komin wyciągnąć w końcu i wyprać. Mogłam sobie Antka pożyczyć, bo on poszedł bez. Co? No huśtamy się. Chcesz wyjść? Wyjść? Mocno? Husiu. Husiu. Huśta się, a tu tak zimno i skąd te dzieci mają tyle siły? Da się namówić na rękawiczki. Już miała zimne rączki, tak? Trzeba wyprać ten kombinezon w któryś dzień. Ale na razie jeszcze nie widać, że jest brudny. Naprawdę, tylko na kolankach, wiecie, tam gdzie gdzieś się otarła. Tak to jest czyściutki. No. A przez to, że matka kupiła białe rękawiczki, ale to takie, wiecie, jak gdzieś jechać, gdzie wiem, że nie będzie się spinać ani nic. Mam je tu nawet. Tej białej czapeczki jej je kupiła. Patrzcie, prawie śpi na tej huśtawce, ale nie pójdzie do domu spać. Śpiewa se. Idziemy spać do domu? Pytam ci się coś, idziemy? Chodź, idziemy. Chodź. To pa. Wyśpij się, jak się wyśpisz, to zadzwoń.
A tata.
Idziemy?
A tata.
Wuzio, no. Idziesz z wuziem?
Tak.
Nie wiem, czy wam to mówiłam, ale kupując ten kombinezon, zaprzeczyłam samej sobie, bo byłam przekonana, że kupię jednolity i w ogóle dużo bardziej mi się jednokolorowe podobają. Na przykład albo najwyżej dwukolorowe. No ale... No co ja mam powiedzieć? Zaprzeczyłam sama sobie. Ej.
A co to za stworzenie, Boże moje? Tu stoi. Ujęcia niektóre nagrywam telefonem. Ze względu na to, że no nie wszędzie poręcznie mi jest z tym moim aparatem. Dobra. Pół wody mam ciepłej, gorącej. Herbatkę sobie zrobiłam. Wróciłyśmy z tego spacerku. Było mega przyjemnie. Fajnie się spacerowało z mamą. No i powiem wam, że mam przerąbane. Ja wyglądam w ogóle. Masakra. Laura dopiero zasnęła. Ja muszę już jechać po Antosia. Zero wolności. A tak to chodziła wcześniej spać. To miałam chociaż chwilę dla siebie, wiecie, spokojnie chociaż kawę wypić. A teraz kończy się dobra. Luśka za niedługo. Antoś też przed drugimi urodzinami przestał w ogóle spać już popołudniami, także. Ale może jak nie będzie spała, to będzie chodziła wcześniej spać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczę jutro, bo jak ma tak chodzić późno spać, to ja wolę, żeby chodziła o 18 spać. Ja będę miała coś jeszcze z wieczoru. I niech wstaje nawet o 6 rano, ale nie wiem, zimno. Jadę po niego. Tylko muszę schować wózek. Kurtka Luśki na ziemi. Krzywe zwierciadło. Jedziemy. Jest msza dzisiaj za mojego dziadka. Tata nie zdążył wrócić. Moja mama się boi moim autem jechać. Zabieram dzieci, ja zostanę u babci, u cioci. A mama pojedzie sobie z nimi do kościoła. No, takie niespodziewane plany. Przynajmniej się ogarnęłam trochę dziś. Tak matka schowała kalendarz, że go nie może dostać. Kochani, o, jest już późno. Chodź, otworzymy kalendarz. Myśmy wróciły, bo byłyśmy z moją mamą. Tak jak wam mówiłam, moja mama bała się moim autem jechać, no i dopiero wróciliśmy, a już jest po 20. Okąpałam Laurkę, to znaczy umyłam jej pupcie i tak dalej. Już jej nie wsadzałam do wanny. Otwieramy kalendarz i Laurka pije mleczko i idzie spać. Więc pewnie się jeszcze odezwę do was. No. Czekaj, szukamy. Jaką my trójeczkę, czwóreczkę. Moja mama dzisiaj imieniny, życzenia, proszę pisać w komentarzu. <laughs> Żartuję. Tutaj, a to będzie coś malutkiego. Tutaj, tu. No, naciskamy mocno. O. No, wyciągaj. Wyciągniesz? Ty masz małą rączkę. Wyciąg. Co to? Pokaż. Krecik? Krecik.
Krecik, zobacz. O, jakie małe, Jezus, jaki krecik. O, jaki malutki, zobaczcie. Krecik. Jakiś i kopiec krecika to jest, widzisz? I nie wiem, jedzonko dla krecika. O, można go tak włożyć do norki. O jak? <laughs> Jaki hit w ogóle. Krecik, jakieś takie, nie wiem, to pewnie na coś będzie. Będzie można gdzieś to doczepić. A może można mu na nosek dać? O, cyk. Jest tu gdzieś na tym obrazku ten krecik? Tu jest krecik, zobacz też. A te owocki? To będzie pewnie jedzonko po prostu. O, tu można dać dla zwierzątek. O, tutaj. Zobaczcie. Tu są te owocki i to jest jedzonko dla konika to. Wiesz? A gdzie masz drugie? Tu jest jedzonko. No takie mamy dzisiaj. Taka zdobycz. U Antka kiepsko, u ciebie też kiepsko dzisiaj poszło. Niania jeszcze nie. Na nianio przyjdzie czas. Jak Lusia będzie grzeczna. Lula ewidentnie mnie dziś wykorzystuje. Po południu ze mną zasypiała i teraz też. No nie wiem, ma jakiś kryzys z tym samodzielnym zasypianiem. Nie chce iść spać w ogóle. Dobra, kładę się z nią i się odezwę jeszcze. Kochani, taki wyszedł ten vlog. Ja się właśnie sprysznicowałam i ogarnęłam. Zrobiłam kanapki mężowi, co prawda tylko 4, ale z jajkiem takie pożywne, także może mu wystarczą, a nie masz chleba. No i nie ma chleba. Jutro trzeba kupić świeży chlebek. I co? No i tak, kochani, ja już się ogarnęłam. Taki ten vlog dzisiaj wyszedł, no bo nie wiem, jakoś nie miałam natchnienia. To znaczy nie nawet natchnienia, ale takiej chwili, żeby złapać za aparat i tak dalej. Tyle co nagrałam to telefonem. No ale to się też tak nie da codziennie, prawda? Żeby na maksa. Bo Laurcia też była cały czas przy mnie i zasnęła późno, później ją obudziłam i pojechaliśmy, a wiecie, tam u babci nie chciałam nagrywać. No i teraz zrobiłam kanapki mężowi. Ogarnięta już jestem, co prawda pójdę spać w koszulce, ale nie mogę, nie wiem gdzie wsadziłam piżamę i nie chcę już po prostu grzebać i robić tam ruchu, żeby dzieciaczki się nie obudziły. No, wybrałam sobie taką koszulkę i spodenki i pójdę spać, tak. Muszę się pokremować, bo mam dalej taką suchą tą buzię. No i czekam na męża, bo jest w drodze z tej Warszawy. Jak wracaliśmy od babci, to był w Częstochowie, więc niedługo powinien być na miejscu. Tak liczę, że do 15-20 minut przyjedzie.
Dobra, kochani, kończę już na dzisiaj. Do usłyszenia w następnym vlogu, bo jeszcze go muszę złożyć. Pa! Uśmiech!
I cały.
Dobra, tańczymy, żeby było wesoło.